Praskie Audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Za chwilę święta Wielkiej Nocy. W dzisiejszym odcinku podcastu dawni mieszkańcy prawobrzeżnej Warszawy opowiadają o nieco innym świętowaniu niż dzisiejsze.
Na wielkanocne śniadanie dawniej, tak jak ja słyszałam, rodzina zawsze spotykała się na rezurekcji, a potem do jednej rodziny wszystko na śniadanie szło. Oczywiście na Wielkanoc musiały być wybuchy, procesje, no to takie musiało być, jak, bo rezurekcja to przecież musiały im więcej tam chłopcy podłożą. No to oczywiście lepiej. Przychodził ksiądz, no i mówi tak, <laughs> kapiszony, pistolety, tu na, na ziemię żaden nie wejdzie na front, ale tam przemycili czasem coś. No jakieś tam wybuchy były.
Z karbidu się strzelało ciągle przecież. Karbid to kiedyś używali do, do spawania. To jest taki... Nie, teraz też w sprzedaży jeszcze jest karbid, nie? Karbid wrzucało się do, do puszki, takiej zwykłej puszki z, po farbie. Z tyłu robiło się dziurkę, w puszce dziurkę, mhm. pluło lub psikało, no zależy co się robiło, żeby karbid zaczął, wytwarzał się gaz, nie?
Tak.
I zapałką podpalałeś to, no pod nogą się trzymało puszkę. I to był huk jak cholera, te denko wyskakiwało z olbrzymim hukiem. W ten sposób się y, robiło różne strzały. To, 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 to było nagminne. Wszyscy z karbidu strzelali, wiesz, nie? Także, że, że to, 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 to na, na, na Wielkanoc to, to była albo z kalichlorku, albo z... Strzelało się tylko na, na, na Wielkanoc, wiesz, w czasie przed Wielkanocą albo brało się klucze z, z domu, wiesz, klucze się, drzwi się z, od szafy czy tego, były na takie klucze i klucze miały dziurki w środku.
Mhm.
Strzelałeś kiedyś z klucza? Nie. Więc brało się klucz, zapałki i tę draskę do klucza się zdrapywało do tej dziurki. Wkładało się gwóźdź i na sznurku się miało ten klucz z gwoździem i waliło się. I huk jak cholera. No, to takie, wiesz, patenty no, z karbidu to masę tych, tych, tych strzałów. No i kalichlorek, no to się kupowało yy, saletrę, co tam się kupowało w aptece? Saletrę i jeszcze coś. I robiło się takie, takie piguły z, z, z tego, z, z materiału i kamieniem, wiesz.
Wielkanoc to samo. Śniadanie. No, to już była orgia mięs, wędlin. No bo to raczej było na zimno śniadanie. No i jajek na twardo, które do dnia dzisiejszego zresztą przecież się świeci. Matka zawsze szła ze mną z tym Do na kamionek właśnie do kościoła było święcone.
Na Wielkanoc to co jedynie pamiętam, to tego nie zapomnę. Ja mówię właśnie, że teraz mój Grochów to niczym nie pachnie. A tu ja właśnie jeszcze na Paca mieszkałam, to było zapach gotowanej szynki. Takiej wędzonej, prawdziwej. Bo kiedyś te szynki to były takie cała, z kością tak cała ta, taki pośladek można powiedzieć od tej. No i ciastem drożdżowym, tymi zapachami, aromatami. Także na Wielkanoc leciałam na, z palemką na plac Szembeka do kościoła, później leciałam na plac Szembeka właśnie ze święconką.
Wielkanoc, cały dom, duża chałupa obchodziły, znaczy nie, lany poniedziałek oczywiście, obchodzili wszyscy i wszyscy myśleli nad tym, jak to też by ubarwić. Mój rodzony ojciec potrafił wejść na stromy do dach wieńczący budynek, żeby przejeść, prze, przeszedłszy okrakiem po szczycie, wylać wiadro wody na sąsiadkę stojącą na balkonie i nie spodziewającą się tego. Jeden z sąsiadów przyniósł któregoś roku, to się chyba nazywa hydronetka, nie wiem, coś takiego, co pompuje wodę. I do śmiejącego się za, z zamkniętego okna sąsiada wlać przez szparę kilkadziesiąt litrów wody. <laughs> A i to wszystko razem było robione.
Otóż w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ulicą Stalową przejeżdżał oddział, zmotoryzowany oddział Niemców. To były samochody ciężarowe, z tyłu takie, takie samochody miały z przodu koła, z tyłu gąsienice, yy, załadowane jakimś sprzętem, to wszystko było. Dlatego i oni mieli, to było Wielkanoc. To chyba drugi dzień świąt, bo, bo było lany poniedziałek. Oni tak sobie stanęli wzdłuż całej ulicy Stalowej. Jest samochód za samochodem, jakiś tam transporter na czele tam był, jakiś tam transportery te takie niemieckie. Yy, I co było ciekawe, że nasi jak zobaczyli, że <laughs> Niemcy, bo oni stanęli i tam wychodzili z tego, z szoferek, wychodzili z tego, z kabiny i tam sobie gadali tego, a nasi jak to w lany poniedziałek. W każdej bramie była bram, była, była zawsze ta, jakiś kran, jakaś pompa, jakaś woda. No, nasi wzięli kubełki z wodą i tych Niemców lub po nich. No to Niemcy zawsze mieli te kubły przy tych, przy, przy tych transportach samochodowych również. Lecieli do, do, do bramy, pompowali i była bitwa na wodę. I niemożliwa. Ja pamiętam z kolegą na trzecim piętrze, on tak mieszkał na, właśnie na od strony Stalowej, na trzecim piętrze, to myśmy też tak samo kubełki wody i z góry na nich leli.
I ze wszystkich stron na tych Niemców szła woda. Bo, prawda? Niemcy byli zmoczeni dokładnie, ale wszystko było na ha, ha, ha i na wesoło. Nikt się nie obraził, nikt nie strzelał, nikt nie tego. To było ciekawe zdarzenie.
W Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi wspominali kolejno Ewa Kutrzebska, Mieczysław Podczaski, Donata Blitek, Elżbieta Piotrowska, Ewa Piasecka-Kudłacik i Zbigniew Gajowniczek. Wszystkim Państwu życzymy zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy.
Szukaj nas na muzeum pragi kropka p l.